Cześć wszystkim, z tej strony Grzesiek SP8GB. Słuchajcie, dotarł kabelek dzisiaj do NanoVNA, który zamówiłem na AliExpress za 8 zł. Taki krótki, no krótki, 30 cm. Tutaj mamy RG316 prawdopodobnie, dwa złącza SMA. Także mam nadzieję, że teraz pomiary będą właściwe, ale taki krótki film dzisiaj tylko Wam pokażę, o co chodzi, co odkryłem. Możemy sobie, zobaczcie, skalibrujmy sobie to NanoVNA na 2 metrach, tak? Czyli tutaj mamy zakres w tej chwili od 145 do 146. Teraz sobie skalibrujemy to. Pokażę Wam za chwilę, do czego dążę. Calibrate, open, tak. Przykręcamy open, przykręcamy open, czyli rozwarte. O Jezu, wszystko zleci z rąk. Open, pyk. Dajemy short. Teraz robimy zwarcie, czyli to. Dajemy short. Pyk, przeleciało. Odkręcamy to i dajemy teraz load, czyli to opornik 50-ohmowy, który dali w zestawie. Load, poszło. Teraz tutaj bez niczego dajemy i through dajemy, połączamy ze sobą kanał 0 i kanał 1 tym nowym kabelkiem. No co jest, przed chwilą wkręcałem. Tak. I dajemy through. Pyk, przeleciało. Done. Sejwujemy na 0. Dobra. I teraz przykręcamy sobie taką beczkę tutaj.
która była w zestawie z NanoVNA i przykręcamy sobie opornik 50-ohmowy. I zobaczcie, co się dzieje. 43 ohmy i 1,1 SWR-u, tak? Oczywiście można to sprawdzić, przykręcając to tutaj. No jest trochę lepiej, 50 ohmów i 1,0, tak? Możemy nawet sprawdzić to inaczej. Podłączymy sobie podmierniczek normalnie. 200 ohmów. Ustawiamy zakres 51 i 2. Dobra. I mamy tutaj drugie takie urządzenie. Tu jest napisane 10 W 50R, czyli 50 ohmów na 18 GHz. Można to stosować. Co to jest? Powiedzmy, że prawie to samo. Zobaczcie teraz. Nie mogę podłączyć tego bezpośrednio, bo nie mam takiej przejściówki, ale mogę podłączyć to tutaj. I zobaczcie, co pokazało. 41 ohmów. Co oznacza, że ta przejściówka, moim zdaniem ta przejściówka, o ta, którą ja mierzę, jest zniszczona, ale jest <laughs> po prostu niedobra. Ja nie mogę tym mierzyć anten, bo ja chyba tutaj w błąd jestem wprowadzany przez tą końcówkę. Także coś trzeba będzie wykombinować. Także antena nasza Jaga, nie wiem, jaki ma SWR. Muszę to ogarnąć tutaj i wtedy będę wiedział. Także dzięki za uwagę dzisiaj. To taki filmik tylko przerywnikowy. Zapraszam na live w niedzielę i w poniedziałek. To coś tam ciekawego będzie. Na pewno. A tutaj widzicie, to trzeba skompletować. Kabelek jest fajny, już nic tutaj nie przerywa, ale tutaj te przejściówki chyba nas wprowadzają w błąd. Tak zwana baofengowa, tak? To do baofenga, tutaj masz na UC1, ale do pomiarów ona się nie nadaje. Także dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć.